W zakresie podwyższenia cen biletów skutkuje brakiem środków w kasie, możliwości tu działań miasta i współfinansowania rekompensatami spółki MZK. My, bazując tylko na kwestii dochodów ze sprzedaży biletów, uzyskujemy w granicach 18 milionów złotych, przeszło 18 milionów, ale koszt funkcjonowania w sensie zawartej umowy MZK i przewozów miejskich w roku 2014 to prawie 40 milionów złotych. W związku z tym musimy dołożyć tą pozostałą kwotę do właśnie tych dochodów z biletów. W związku z tym, że w budżecie nie mamy takich możliwości, żeby te skutki tu rekompensować i uzupełnić, no to jest to problem dla nas taki, że jeszcze raz wracając do pytania, będziemy musieli też rozpatrywać kwestię i linii ewentualnie zawieszania czy likwidacji linii częstotliwości kursów. Nie mówiąc o tym, że również w jakimś sensie jest to negatywny wpływ na rozpoczęcie realizacji planu transportowego, który też nie rządzi się swoimi prawami, ale jest uzależniony od kondycji tutaj wszystkich działań związanych zarówno z organizatorem jako miasto, jak również funkcjonowaniem przewoźnika, bo przecież w planie transportowym kondycja MZK jako spółki, której powierzymy kwestię zakupu taboru tramwajowego, autobusowego, unowocześnienia tego taboru, gdzie my jako miasto przyjęlibyśmy infrastrukturę w sensie jej zmiany, naprawy, wymontowania czy budowania nowej, to wszystko jest kompatybilnie ze sobą związane.
Panie prezydencie, jaki ma Pan stosunek do pomysłu biletów czasowych?
Bilety czasowe w Gorzowie nie są dobrym według mojej opinii rozwiązaniem, ponieważ jesteśmy za małym miastem.
W związku z tym ich wprowadzenie, kiedy przejazd przez miasto 15 minut staje się takim optymalnym przejazdem, nie jest do końca uzasadnione.
Ja nie wiem, bo zapomniałem, jak zapomniałem,
Pojawiają się oczywiście też takie perturbacje, które mogą zaistnieć, że na przykład co w sytuacji godziny szczytu, jak mierzyć ten bilet czasowy w sytuacji, kiedy jedzie się pustym tramwajem czy autobusem szybko, a jak są tak zwane te obłożenia szczytu przewozu, co w sytuacji, gdy następuje jakaś awaria, jakaś destrukcja na zasadzie, że następuje wyłączenie z ruchu.
Ale nie no, ja tej telewizji wam nie wolno nagrywać, nawet nie byłem, dlatego nie chcę tego, no. No,
Także to są takie kwestie, które są dla nas nowym wyzwaniem.
no, kompromisy dwa lata.
Musimy nad tym się pochylić, zastanowić, wyliczyć.
To nawet
Są pewne rozwiązania zielonogórskie w tym zakresie, ale też nie do końca właśnie czasowych biletów, ponieważ oni w tej chwili wprowadzili w życie też bilety tak zwane przystankowe, które jakby przy czasowych podlegających krytyce mieszkańców mają być alternatywą.
nie, przecież zakończę to czekaj, w jakim kierunku pytanie, w jakim kierunku będą sytuacji. Najgorzej to jak urok tak?
Dlatego to jest dla nas jeszcze niesprawdzona i niezbadana sytuacja do końca.
Nie no, gdzie jest? Tak, zaruczę
Byśmy musieli tutaj przygotować wariant rozwiązań w tym zakresie, sprawdzić, jak to w innych miastach się odbywa i jakie będą z tego tytułu korzyści i straty.
Jak na telewizji, no to zawsze ten. No to
My w Gorzowie nie mamy portów, w związku z tym u nas funkcjonowanie
oczywiście, no oczywiście, no to
w zależności od tego, czy jeździmy swoimi samochodami, czy jeździmy tramwajami, autobusami, jest bardzo specyficzne i poza jakby pytaniem, wracając do kwestii, co dalej robić, jak robić, to jest to olbrzymie u nas zagrożenie, że rosnąca ilość samochodów, ponad 50 tysięcy zarejestrowanych, powoduje, że ilość korzystających z komunikacji miejskiej się zmniejsza, stąd wpływy z biletów się zmniejszają i musimy szukać jakichś rozwiązań, które są możliwe do zastosowania.
nie, no to będzie oczywiście. Oczywiście ja to się wcale nie interesuję, sytuacja Najgorsza misja teraz na tej sytuacji, no tak. A tu jeszcze potem dostałem się do telewizji jeszcze.
Miastem, żeby próbować to dzielić na odcinki, czy na taryfę odcinkową, czy czasową i tyle. Zresztą takie opracowanie kilka lat temu się pojawiło i była ocena firmy zewnętrznej negatywna, jeżeli chodzi o wprowadzenie biletów czasowych i tyle. To się zakończy tylko tym, że będą mniejsze dochody, no i będzie większy kłopot finansowania usług. Tak?